Witam Was. W tym odcinku będzie krótka prezentacja wnętrza Valtry. Na podłokietniku mamy 4 elektrozawory do sterowania hydrauliką, joystick do sterowania ładowaczem czołowym, klawisze, przyciski, które są posegregowane kolorami, więc jest to wszystko czytelne. Tu mamy wersję skrzyni biegów, czy będzie manualna, czy automatyczna. Kiedy to klikniemy, mamy manualną. Tutaj mamy guzik programowalny, pamięć obrotów. Ogólnie tutaj są guziki do sterowania prędkością jazdy i ogólnie jazdą. Podnoszenie, opuszczanie hydrauliki, wysuwanie łącznika hydraulicznego. Mamy tutaj kilka dodatkowych przycisków. Ten przycisk jest najważniejszy. On włącza całą hydraulikę w ciągniku. Mamy oczywiście też guzik do zmieniania głośności, radia, do zmiany stacji, do wyciszania. Jak kliknę, to się odciszy. Jak kliknę, to już się będzie cicho. Do światła ostrzegawcze i tutaj jest nawigacja automatyczna i manualna i reflektory. Mamy przełącznik do załączania WOM-u, regulację wysokości podnoszenia i opuszczania tylniego tuza i taki suwak do regulacji obrotu silnika. Na głównym joysticku mamy dwa przyciski programowalne. Wszystkie te przyciski można zaprogramować za pomocą Smart Toucha. Mamy sterowanie kierunkiem jazdy, przód, tył, zmiana zakresów, tymi guzikami się odbywa. Za pomocą pchnięcia do przodu zmieniamy półbieg na wyższy, do tyłu na niższy. Jak pchniemy dźwignię w jeden bok, to załączamy tempomat, a jak w drugi, tempomat rozłączamy. Tempomatem możemy sterować za pomocą tego pokrętła. Na tylnym słupku jest całe sterowanie wycieraczkami, a obok mamy wtyczki funkcyjne. Na wyświetlaczu za kierownicą mamy prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik poziomu paliwa i temperatury cieczy. Mamy różne kontrolki. Mamy również wyświetlacz, na którym za pomocą tych przycisków z boku możemy zmieniać, co będzie wyświetlane, na przykład prędkość jazdy, obroty silnika, czas pracy, zużycie paliwa i tym podobne.
Na słupku bocznym mamy wyświetlany półbieg, zakres, prędkość jazdy, wskaźnik AdBlue. Nad panelem bocznym mamy radio oraz sterowanie klimatyzacją. Kabina w naszym ciągniku jest przestronna. Za siedzeniem jest dużo miejsca, jest dużo schowków na wodę. Mamy też lodóweczkę na żniwa, w których chłodzisz wodę. I tu mamy jeszcze kilka schowków. Jest zamontowany komputerek od opryskiwacza. Na naszym podłokietniku mamy jeszcze jeden schowek, na przykład na telefon komórkowy. Wszystkimi parametrami naszego ciągnika możemy sterować za pomocą Smart Toucha, który wyświetla niezbędne nam parametry. Jeśli byśmy mieli wyposażoną maszynę w Isobus, również moglibyśmy odczytywać parametry pracy tej maszyny z Smart Toucha. Jesteśmy teraz w menu naszego Smart Toucha. Jest ono intuicyjne i bardzo czytelne. Jednym kliknięciem możemy wejść do naszego silnika i ustawić obroty. Również zapisać przycisk. Dzięki temu po kliknięciu tego przyciska obroty będą się ustawiały takie, jakie tu ustawiliśmy. Mamy również nawigację. Gdy klikniemy w tą ikonę, pojawi nam się cały nasz podłokietnik. Każdy przycisk na tym podłokietniku jest programowalny. Możemy sobie na przykład pod M1, które jest już przypisane, ustawić na przykład załączanie nawigacji, obrotów silnika i innych parametrów. Tutaj możemy sobie wybrać, którą parą hydrauliczną będziemy sterować za pomocą tego przełącznika. Więc jeśli mówimy o parametrach na przykład silnika, to jesteśmy na tym widoku, ale jak chcemy spojrzeć na tylnią hydraulikę, to musimy nasz ciągnik obrócić. I teraz z tyłu mamy kilka ikon. Ta ikona jest odpowiedzialna za wałek WOM-u. Możemy zmienić, ustawić sobie jego obroty. Tym przyciskiem wychodzimy do strony głównej naszego Smart Toucha. Za pomocą tej ikony możemy zmieniać prędkość podnoszenia i opuszczania. Tutaj mamy hydraulikę tylnią. Tutaj właśnie możemy pokazać, który elektrozawór jest odpowiedzialny od danej sekcji, od danej pary hydraulicznej. Możemy regulować przepływy.
Klikając tutaj na przód ciągnika obsługujemy teraz przednią hydraulikę i możemy również regulować przepływy. Nasz ciągnik jest również wyposażony w kamerę, która pokazuje, co jest akurat za nami. Za nami jest opryskiwacz. Klikając tą ikonę możemy zobaczyć parametry życiowe naszego ciągnika, czyli ilość godzin roboczych, obrobione hektary, godziny, paliwo, AdBlue i takie różne parametry. Jeśli kogoś interesowałoby działanie nawigacji, to niech napisze w komentarzu i my to omówimy w odcinku na przykład z oprysków. Ciągnik przepracował już ponad 60 godzin. Odbył się już pierwszy serwis, wymiana olei i filtrów. Serwis kosztował nas 3,5 tysiąca złotych. Wnioski po 50 godzinach pracy z tym ciągnikiem są takie, że jeśli jeszcze raz miałbym kupować ten ciągnik, to wybrałbym skrzynię CVX, ponieważ skrzynia versu jest strasznie skomplikowana w obsłudze. Najbardziej uciążliwe jest ta zmiana zakresów. Ciągnik wchodzi na obroty, można powiedzieć, trochę myśli, gazuje i szarpie po zmianie. Wiadomo, jest to do nauczenia się obsługi tego, ale to jest strasznie skomplikowane, więc jeśli miałbym kupować, to albo CVX, albo zwykła skrzynia. Nie polecamy zdecydowanie skrzyni versu. Mamy już pierwszą usterkę w naszym ciągniku, a jest to spowodowane tym, że są źle podłączone spryskiwacze w naszym ciągniku, a mianowicie, kiedy uruchomimy wycieraczki, to jest. Więc kiedy klikniemy gałkę, to powinny się włączyć spryskiwacze. No i się włączają. Tylko nie tej szyby, a bocznej. Lecz kiedy klikniemy spryskiwacz tylnej szyby, to włącza się przedniej szyby. W instrukcji jest pokazane, że kiedy klikniemy tą gałkę, to powinien się włączyć przedniej szyby, więc jest to odwrotnie podłączone, źle podłączone. Dlatego już taka pierwsza usterka jest. Co prawda była błahostka, ale no jednak jest jedna usterka. Jeszcze taka mała ciekawostka odnośnie Valtry. Mój młodszy brat przechrzcił Valtrę na Venoma, stąd te naklejki. Powiedział, że jest czarna jak Venom. Ma również V, więc wszystko pasuje jako Venom. Są te naklejki. Naklejki są na przednim ładowaczu czołowym. Z jednej, z drugiej strony.
Na wydechu.